No, jesteśmy w tężni w Bochni. I pierwsi obywatele tutaj właśnie są zadowoleni,
Ale niestety ubrany.
Bardzo, bardzo gratulujemy panu burmistrzowi, że wymyślił, że to dzięki, tak, że to dzięki niemu.
że wymyślił takie coś.
Gratuluję.
A któremu burmistrzowi? Pierwszemu czy Stefanowi K?
Panu Stefanowi.
Mi tak samo trzeba podziękować za ten
Panu Stefanowi gratulujemy.
To, że takie, ale teraz jest darmowe w lipcu, a potem już będzie płatne.
Dziękujemy. Teraz promocja, trzeba wykorzystać.
Promocja na razie.
Wykorzystujemy promocję.
Wykorzystujecie promocję.
A później też nas będzie stać raz.
Później też będzie stać za dwa, ale będzie inflacja, to będzie drożej.
Nie szkodzi. Emerytury mamy.
Macie dosyć.
Tak.
Będzie 14.
No właśnie.
Będzie następna. No to dobrze. Ale już pół godziny to za długo trzeba, tylko tak może zaszkodzić.
Ale będzie 4 złote.
Zaszkodzić może za długo siedzieć tutaj.
Tak, już koniec.
Nie szkodzi nam.
To już, a będą wyganiać, bo trzeba wietrzyć, bo się zaśmierdziało.
Tak, tak. Nie, tam jest 20:45, koniec.
Oni później wynoszą na noszach, nie wyganiają.
A o 45 już zamykają i...
Nie szkodzi. Jeszcze mnie nie wynosili, to będzie okazja.
Tak, ja dziwnie.
No i tak tutaj to wygląda, że nic nie widać. O.
Ja widziałem jedną panią wynosili, cała była goła. Jedną wynosili.
A to miał pan fajny widok.
Nie miałem, bo mgła jest cały czas.
Tu jest jedna dziura, co wychodzi ta dmuchana.
Nie wiem, żeby o tej porze wychodził.
Tutaj nie wychodzi chyba, bo nie widać.
Już nie, o tej porze nie.
Tam wychodzi. A to już teraz wyłączyli, to już...
Teraz już rzadko, rzadko, rzadko.
A to czekacie, aż będą wyganiać? Nie.
Tak, tak.
Ale wynosić nie będą dzisiaj, bo dzisiaj jest darmowo.
Dzisiaj jest darmowe.
W kawiarni byłeś już otwarta.
Nie, nie. Widziałem, no, że jest kawiarnia. Gdzie jest ta?
Zostawić inspekcji?
Nie, tu już nie dmucha, bo już wyłączone jest.
Panie Hubercie, niech pan się przyzna, gdzie pan był dzisiaj.
No, w kebabu tureckim.
W porządnej restauracji.
Objadłem się, ledwo żyję.
W porządnej tureckiej restauracji przy ulicy Kazimierza.
Na otwarcie byłeś?
Za darmo mu daje, jak go zobaczyli, to za darmo
Czego?
Na tej kuźni.
daje.
A nie, nie. Nie było, kiedy było? Nie wiem.
9 rano.
Dzisiaj?
Tak, dzisiaj otwarcie.
No, nie wiedziałem, że... Bo widziałem, że wczoraj stały już tu stoliki, wszystko.
Już trzeci dzień stoją.
A są stoliki.
Stoi ludzi pełno tam siedzi.
Co dają, co dzisiaj jest jakaś promocja?
No możliwe, coś tam jest.
Nie ma, nie masz portfela? Bo byśmy poszli ci może pójdziemy.
No. I to by było na tyle, bo zaraz będą wychodzić, wypraszać ludzi. Nie.
Nie będą zapraszać, tylko pan wchodzi, bardzo elegancko mówi, że dziękujemy za przybycie i właśnie kończymy.
Dzięki. A to już byli na takim.
Tak, byliśmy, tu jesteśmy.
Zależy, który jest pan na obsłudze.
Jeden pan ładnie mówi, a drugi trochę może słabiej.
Wszyscy grzeczni.
Wszyscy są bardzo grzeczni.
Wszyscy są bardzo grzeczni.
Cała trójeczka panów jest bardzo grzeczna. Są dżentelmeni.
Same dżentelmeństwo.
Tak ma być i tak jest. Jesteśmy zadowoleni, dlatego tu przychodzimy.
No to dobrze.
Puść ten urywek burmistrzowi, że dziękujemy.
Tak jest. No to na razie jeszcze nikt nie wychodzi. Zobaczymy, czy otwiera się drzwi. Tu jest to, jak się ktoś źle by czuł, to jest takie powiadomienie obsługi.
A Adasia, gdzie ty jesteś teraz? Ale gdzie w domu?
Zamknięte jest.
Zaraz wejdzie.
Czekamy, aż będą...
Za 9.
Na Maderze?
O której?
Zaraz wejdzie. Zaraz wejdzie.
Nie, bo Boluś, bo słyszałem, że jakąś firmą i się, że na Maderze.
Na nie godziny, bo jest zawsze wiecie. I otworzy drzwi i wejdzie już.
Ale ja nie mogę załatwić do ojca, bo jesteś takim
Nie słychać, co ten.
A, nie puszczają.
człowiekiem,
No to dobra, to już tyle na razie.
No.
Stężni solankowej.
Bo za godzinę
Komory solnej, o.
Dziękujemy.
No, to by było na tyle.
No na razie.